Dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Tajemnice Animacji. W dzisiejszym odcinku będzie bardzo ciemno i wyjątkowo tajemniczo. Dzisiejszy odcinek będzie dla wszystkich odważnych. Dzisiaj zabiorę Was do czarnego pokoju, który znajduje się na terenie naszego studia. Więc wszystkich śmiałków zachęcam do pozostania przed ekranem. Znajdujemy się obecnie w tym ciemnym, czarnym pomieszczeniu, tak zwanym pokoju zdjęć. To tutaj operatorzy filmowi na taśmie filmowej za pomocą tego urządzenia, a jest to kamera do zdjęć poklatkowych, rejestrowali poszczególne fazy animacji, dzięki czemu powstawał ruch, obraz, który wy jako widzowie mogliście zobaczyć na ekranie. I jak to się odbywało? Zadaniem operatora było przeniesienie tych poszczególnych faz na taśmę filmową znajdującej się w kasecie kamery. I zanim to nastąpiło, miał on za zadanie skadrowanie, czyli określenie pola, jakie widziała nasza kamera, a także przygotowanie poszczególnych zanimowanych i przeniesionych na celuloid faz naszego bohatera. Miał on do dyspozycji też rozpisaną tak zwaną receptę animacyjną, czyli ilość klatek i faz, które musiały być w odpowiedniej kolejności sfotografowane. I czytając tą receptę, operator układał te poszczególne fazy właśnie na bolcach tutaj stołu animacyjnego i przykładając tą właśnie szybę, robił każdemu z obrazków odpowiednią ilość zdjęć.
Oczywiście zadaniem operatora filmowego nie było jedynie przekładanie tych poszczególnych faz i filmowanie ich w zgodzie z receptą animacyjną. Operator filmowy musiał utrzymywać stałe naświetlenie, czyli pilnować, żeby jasność tych żarówek była w zgodzie z założeniami wstępnymi. Określał wysokość kamery, która tutaj właśnie poruszała się na takich specjalnych łożach, a także po skończonych zdjęciach jego zadaniem było spakowanie taśmy filmowej i wysłanie jej do laboratorium. Na koniec chciałem Wam pokazać puszkę na taśmę filmową. Właśnie w takim pojemniku transportowało i przechowywało się taśmę, która została wcześniej naświetlona w kamerze filmowej. Ale o taśmie filmowej dowiecie się, oglądając nasz trzeci odcinek z serii Tajemnice Animacji. Taka puszka mieściła około 122 metrów długości. To były zaledwie 3-4 minuty filmu. I tutaj operator po wyciągnięciu ją z kamery pakował ją w specjalną folię, zaklejał i wysyłał do laboratorium, skąd wracała jako gotowy obraz filmowy. Nie odpowiedzieliśmy jeszcze na najważniejsze pytanie. Dlaczego pokój zdjęć jest czarny? Kochani, w ten sposób niwelowały się wszelkiego rodzaju refleksy, błyski, które mogłyby zakłócić pracę operatora. Stąd wszechobecna czerń w tymże pokoju. Mam nadzieję, że nasza seria zachęciła Was do zainteresowania się animacją, filmem. Zachęcamy, żeby tą wiedzę poszerzać, interesować się, czytać, dowiadywać. Lajkujcie nasz kanał, oglądajcie odcinki kolejne i polecajcie go swoim przyjaciołom. A my mamy nadzieję, że zobaczymy się wkrótce. Do zobaczenia!